Mądrość Ojca Pio.
dwudziestego drugiego lutego. On się tak bardzo zakochał w moim sercu, że cały płonę Jego Bożym ogniem, ogniem Jego miłości. Co to za ogień, który ogarnia mnie całego? Jeśli Jezus czyni nas tak szczęśliwymi na ziemi, to co będzie w niebie?
Witajcie. Dzisiaj środa popielcowa. Dzień szczególny. Z tego powodu, że dzisiaj obowiązuje post ścisły, a zatem zarówno pod względem ilościowym, a także jakościowym. Oznacza to możliwość spożycia trzech posiłków, w tym jednego dosyta, a także niespożywania potraw mięsnych. Oczywiście nie robimy z tego jakiegoś challenge'u czy diety. Ma to mieć wymiar duchowy, a więc ten post to rodzaj umartwienia, by dostrzec, że rozpoczął się okres Wielkiego Postu, a zatem czasu rozmyślania nad męką pańską, a także nad własną ludzką grzesznością. Przecież to właśnie grzech sprawił, że Jezus musiał człowieka odkupić. Musiał, to nie w sensie, że musiał, bo to nie było z musu, tylko z miłości. Tylko że właśnie ludzki grzech spowodował taką potrzebę odkupienia. Niektórzy na czas Wielkiego Postu podejmują jakieś postanowienia, by przeżycie tego czasu było jeszcze bardziej owocne. Wielki Post poprzedza zmartwychwstanie Pana Jezusa, największe święta chrześcijaństwa. Stąd też potrzeba przygotowania swoich serc poprzez pokutę i umartwienie. Na naszym kanale będziemy przeżywali w piątki drogę krzyżową, a w niedzielę gorzkie żale. Godziny jeszcze ustalę i podam w późniejszym terminie. Odnośnie koronki do Miłosierdzia Bożego i godzinek, to również jeszcze na razie pod znakiem zapytania. Wydźwięk dzisiejszego dnia jest taki, że ludzie powinni się zastanawiać nad swoją małością, niedoskonałością, przemijalnością.
Gest posypania głowy popiołem, który ma miejsce w kościele, nawiązuje do znanych pokut, gdzie takie siadanie w popiele i posypywanie się nim miało na celu ukazać skruchę pokutnika. Już samo rozmyślanie nad bolesną męką Jezusa i uświadomienie sobie, jaki był jej powód, sprawia, że człowiekowi robi się przykro. Taki stan powoduje wewnętrzną potrzebę stania się lepszym człowiekiem, aby owoce męki Jezusa nie poszły na marne. A dzisiejszy fragment pozornie odbiega od tematu dzisiejszego dnia, ale tylko pozornie, bo o ile naruszanie tematu, bo o ile poruszanie tematu męki Jezusa sprawia, że markotniejemy, to mówienie o zakochaniu powoduje, że jesteśmy bardziej zainteresowani. Ludzie lubią takie tematy. Wiedzą o tym również twórcy filmowi. Tak wiele filmów głównym lub pobocznym wątkiem zakochania ubogaca swój scenariusz. I dzisiejszy cytat ojca Pio mówi o zakochaniu, ale o zakochaniu szczególnym, ponieważ chodzi o zakochanie Boga w człowieku. E, to nie to. Co to za historia? Rozczarowany? <laughs> Czyż miłość Boga, Jego zakochanie, to jest dla ciebie za mało? Dla ojca Pio nie było. Zobacz, jak bardzo jest zachwycony. Pisze, że cały płonie ogniem Bożej miłości. Ten ogień ogarnia go całego i czyni tak bardzo szczęśliwym. Ojciec uświadamia sobie, że szczęście na ziemi jest ograniczone, jednak w przypadku uświadomienia sobie tego Bożego zakochania jest tak wielkie. Ojciec jednak wie, że szczęście w niebie będzie jeszcze większe, co wprawia go w zdumienie. Jak ten cytat przyszyć do dzisiejszego dnia? Mam dwa pomysły. Pierwszy, że to poświęcenie Jezusa dokonało się jako konsekwencja Bożej miłości. A drugie, że ten tytułowy ogień miłości powinien wypalić w nas wszystko, co nie jest miłością, by nasze szczęście zaczęło się, podobnie jak u ojca Pio, już tu, na ziemi. To wypalanie w człowieku grzeszności, złych nawyków i skłonności z pewnością może być w pewien sposób bolesne. Stąd potrzeba pokuty i popiołu właśnie, by uświadomić sobie swoją nicość w obliczu wielkiego, potężnego Boga.
Posypmy głowy popiołem, uderzmy przed Panem czołem, zapustne śmiechy na stronę, cierniową wijmy kor... cierniową wijmy koronę. Posypmy głowy popiołem, grzmi niebo głosem surowym, pokutę czyńcie za grzechy, na stronę teraz uciechy. Posypmy głowy popiołem, otoczmy Pana pospołem, bo pański sąd sprawiedliwy, a dla grzesznika straszliwy. Posypmy głowy popiołem, już Zbawca cierpieć gotowy, ponosić męki, katusze, by nasze odkupić dusze. Posypmy głowy popiołem, o śmierci myślmy pospołem, nim głosu Twego wezwanie na sąd Twój stawi nas, Panie. Posypmy głowy popiołem, z Chrystusem nieśmy krzyż z połem, abyśmy z Nim zmartwychwstali i hymn Mu chwały śpiewali. Szczęść Boże, dobrego dnia. Hej, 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 hej. Do jutra.